Boże przesłanie dla Ciebie na dziś. Dziękuję, synu, że kliknąłeś na ten film. Dzisiaj mam piękne przesłanie, które Cię dzisiaj pobłogosławi. Mój ukochany syn. Widzisz zbliżające się wielkie wyzwanie, przeszkody pozornie nie do pokonania, ale nie bój się, ponieważ jestem tutaj, aby zapewnić Cię, że będę Twoim zbawieniem. Nie będę obarczać Cię problemami, które uważam za nie do pokonania, zaufaj mi, bo jestem źródłem Twojej siły i mądrości. Mój synu, zamiast błagać o rozwiązanie Twoich problemów, zachęcam Cię do szukania mojego przewodnictwa. Proś mnie, abym obdarzył Cię niezachwianą wiarą, nieustępliwą siłą i niezłomną odwagą, by stawić czoła temu, co stanie na Twojej drodze. Mój umiłowany synu, pamiętaj, że nie liczy się rozmiar Twoich problemów, ale rozmiar Twojego zaufania do mnie, Twojego potężnego Boga. Kiedy zainterweniuję i rozwiążę Twoje problemy, Twoja wiara w moje umiejętności zostanie wzmocniona, jednak może się zdarzyć, że zdecydujesz się nie rozwiązywać swoich problemów od razu. Ponieważ wierzę w Twoją własną moc, wierzę, że w Tobie tkwi zdolność do przezwyciężania i wzrastania poprzez przeciwności losu. Oddaj swoje troski mojej kochającej opiece, oddaj swój ból serca, a przyniosę uzdrowienie. Uwolnij strach, a zapewnię wsparcie. Zostawcie wszystkie swoje zmartwienia, a otoczę was obfitymi błogosławieństwami. Zachowajcie wiarę mocno zakotwiczone we mnie, a ja będę nieustannie czuwał nad pożywieniem. Mój synu, jeśli ta piękna wiadomość poruszy twoje serce, proszę, abyś napisał w komentarzach Amen, aby potwierdzić swoje przekonanie. Pozwól, aby moje obfite błogosławieństwa zamanifestowały się w Twoim życiu. Pamiętaj, mój drogi synu, że zawsze jestem przy Tobie, gotów nieść Twoje ciężary i prowadzić Cię przez życie. Moje dziecko, zaufaj mojej niezachwianej miłości, a ja zawsze zaspokoję Twoje potrzeby w imię Jezusa. Amen.